Jeśli masz sobie marzenie, które ktoś próbuje ci zgasić, albo które tobie samemu wydaje się nierealne, albo może zacząłeś już je spełniać, ale masz duże trudności z jego realizacją, to koniecznie obejrzyj ten właśnie film. Obejrzyj go, bo w ciągu najbliższych minut dowiesz się, jak odróżnić czyjąś cenną radę od zabijania twoich marzeń, poznasz konkretną metodę analizy twoich prawdziwych potrzeb związanych z marzeniami i oczywiście otrzymasz praktyczne narzędzie, które pozwoli znaleźć ci alternatywne sposoby ich realizacji, gdyby się okazało, że jakieś marzenie jest jednak nieosiągalne. Na końcu filmu opowiem ci też dość pikantny przykład, w jaki sposób wielu mężczyzn i kobiet radzi sobie całkiem podobną metodą, którą poznasz dzisiaj, jeśli nie mogą znaleźć swego wymarzonego partnera. Jeśli masz własne marzenie i zdarzyło ci się podzielić nim z innymi ludźmi, to prawdopodobnie doświadczyłeś tego, że wielokrotnie albo próbowali ci oni wmówić, że to jest niemożliwe, niebezpieczne czy wręcz głupie, albo też te marzenia były obiektem głupich żartów i kpin. Z waszych maili dowiem wiem, że często taka sytuacja otoczenia powoduje to, że ludzie porzucają marzenia, no i z pokorą kontynuują życie z nosem przy ziemi, tak jak większość społeczeństwa. Z tym skończymy dzisiaj raz na zawsze. Zacznijmy od tego, dlaczego ludzie w ogóle torpedują nasze marzenia. No bo bardzo często nie robią oni tego ze złośliwości. Przeciwnie, często robią to z troski, z miłości, z chęci ochronienia nas przed rozczarowaniem i porażką. Tylko że przy okazji podcinają nam skrzydła i robią to bardzo często dlatego, bo sami nie potrafią latać. A gdybyśmy wystartowali i jeszcze odnieśli sukces, to bylibyśmy dla nich jak taki wyrzut sumienia, że jednak się da, a oni nawet nie spróbowali. Częsta jest przecież sytuacja, kiedy na przykład twoja mama mówi: zostań w tej korporacji, tam masz pewną pensję. I ona mówi to, bo może sama nigdy nie miała odwagi cokolwiek zmienić w swoim życiu. Albo twój ojciec, który powtarza: artysta to nie jest zawód. Choć być może przez całe życie gdzieś tam po kryjomu żałował, że nie został kiedyś malarzem, o czym marzył. Twoi znajomi, którzy ci mówią: po co ci ten biznes? No mówią to, bo może nigdy sami nie próbowali usamodzielnić się i w ogóle nie znają tej satysfakcji zbudowania czegoś własnego, zarabiania przy tym przyzwoitych pieniędzy i dość swobodnego dysponowania swoim czasem. I na tym bardzo często polega pułapka zastawiona przez takich ludzi, bo oni zazwyczaj nie mówią ci prawdy o twoich marzeniach. Oni bardziej mówią prawdę o swoich własnych lękach, o tym, co w ich wyobrażeniach jest dla nich niemożliwe. Ale czy to oznacza, że ty musisz żyć w ich własnych granicach i żyć ich lękami? Na pewno nie, uwierz mi. Pamiętam taką sytuację sprzed lat, gdy jedna z osób z mego otoczenia chciała zostać psychoterapeutką.
Ta kobieta miała wtedy 35 lat, pracowała w korporacji, była matką dwójki dzieci. Kiedy powiedziała o swoim planie, bo to już był prawie że plan, rodzinie, no to jak to zazwyczaj bywa, usłyszała chór głosów. W twoim wieku, z twoimi obowiązkami, z kredytem na głowie, to nie czas na eksperymenty. I co ta kobieta zrobiła? Przez 3 lata potulnie słuchała tych głosów. Przez 3 lata codziennie wstawała i jechała do pracy, którą tak naprawdę w sumie nienawidziła. Aż pewnego dnia powiedziała dosyć. Nie rzucając od razu etatu, zaczęła studia podyplomowe, robiła praktyki po godzinach, powoli na boku budowała swoją praktykę. Dziś, kilka lat później, prowadzi własny gabinet i jest szczęśliwa. Ale no, niestety straciła te 3 lata na słuchanie cudzych lęków i cudzych obaw. Taka i podobna historia powtarza się u wielu, wielu ludzi, przy czym to, co opowiedziałem, to jest jeszcze taka szczęśliwsza wersja, bo już nie mówię o tych, którzy pod wpływem otoczenia nigdy nawet nie spróbowali i potem już tak idą smutnie przez życie. W moim życiu, zwłaszcza w młodszych latach, też było wielu ludzi, którzy uważali moje własne pomysły na życie za kompletnie pomylone, nierealistyczne i którzy w sumie z góry skazywali mnie na porażkę. Naprawdę byłem tak często skazywany, że głowa boli. Wielu uważało mnie w ogóle za przegrywa. No ale jeśli coś wiesz, cokolwiek o moim życiu z innych filmów i postów, to wiesz, jak bardzo mylne były wszystkie te przewidywania. No a jak nie wiesz, to napisz w komentarzu, może nagram kiedyś taką szczerą i dość pouczającą historię z mego życia, jak to właśnie było. Wracając teraz do twoich marzeń, to pojawia się ważne pytanie. Czy to znaczy, że zawsze należy ignorować wszelkie ostrzeżenia innych ludzi? Absolutnie nie, bo czasem te osoby, które nas ostrzegają, mają rzeczywiście rację, mają rację. Czasem nasze marzenie faktycznie jest nierealistyczne, kosztowne lub po prostu kompletnie nie pasuje do naszej aktualnej sytuacji życiowej. <laughs> Dlatego właśnie sztuką jest nauczenie się, jak rozróżniać konstruktywną, fachową krytykę od sabotażu opartego na czyimś lęku. Ja sam stałem też często przed tego rodzaju wyzwaniami. Dlatego pamiętaj, jeśli mówi ci to ktoś, kto przeszedł podobną drogę, którą ty chcesz pójść, kto intensywnie próbował, kto zna realia z własnej praktyki, a nie tylko z opowiadań, albo tylko z małego próbowania, no to już warto go posłuchać, bo uczenie się na cudzych błędach jest naprawdę najtańszą formą zdobywania wiedzy. Jeśli chodzi o wiedzę biznesową, jak zdobywać praktycznie właśnie taką wiedzę biznesową, to ja opisałem w kilku filmach na tym kanale, a na pewno znajdziesz więcej w książce o relacjach biznesowych, Sukces w relacjach biznesowych, którą właśnie kończymy pisać. No dlatego w tym filmie tego aspektu wiedzy nie będę dalej rozwijać. Zajmijmy się zamiast tego częstym przypadkiem.
Kiedy albo konsultacje z ludźmi, którzy naprawdę mają pojęcie o dziedzinie naszych marzeń, skończą się wnioskiem, że jednak realizacja ich byłaby nierozsądna, albo też nie możemy ich zrealizować z innego ważnego powodu. Jeżeli tak właśnie jest, to jeszcze uważaj, nie ma powodu do rozpaczy i zwątpienia. I zaraz powiemy sobie, co w takim przypadku należy zrobić. A robimy tak. Jeżeli mamy z naszym marzeniem totalnie pod górkę, to zacznijmy od postawienia sobie najważniejszego pytania, a mianowicie, po co ci jest to konkretne marzenie? Czego naprawdę szukasz? Dlaczego tak pytamy? Bo widzisz, często to, co nazywamy marzeniem, to jest tylko potencjalny środek albo narzędzie do osiągnięcia jakiegoś innego odczucia albo celu. A zarówno ten cel, jak i to odczucie w bardzo wielu przypadkach można osiągnąć na wiele różnych sposobów i to jest w sumie naprawdę bardzo dobra wiadomość. Wiadomość, która do wielu zaślepionych jednym marzeniem ludzi często w ogóle nie dociera, ale to jest ze szkodą dla nich samych. Jak to w konkretnym przypadku wygląda? No weźmy przykład jednej z Was, nazwijmy ją tutaj Martą, która napisała do mnie maila w swojej sprawie. Marta marzyła o otwarciu małej, butikowej, przytulnej księgarni. Miała wizję ciepłego, klimatycznego miejsca, będącego nie tylko zwykłym sklepem, miała wizję relacji z klientami, którzy wracają, bo wiedzą, że ktoś w tym sklepie naprawdę czyta to, co sprzedaje. Miała też wizję miejsca, gdzie można kupić naprawdę wartościowe książki, a nie tylko to, co jest aktualnie na topie. Ale kiedy bliskie osoby powiedziały jej, że nie warto, bo jest za duża konkurencja, bo mało kto czyta książki papierowe, to odstawiła ona to marzenie na półkę. No, my teraz nie będziemy rozważać, czy pomysł z tą księgarnią akurat był dobry czy zły, bo to byłaby analiza biznesowa konkretnego przypadku. Zamiast tego zastanówmy się nad tym, czego Marta tak naprawdę szukała i czego potrzebowała. A potem nad tym, jak mogłaby właśnie inaczej zaspokoić te swoje własne, konkretne potrzeby. Nawet jeśli masz zupełnie inne marzenia niż Marta, to słuchaj teraz uważnie, bo to podejście może być inspiracją do zastąpienia i twoich marzeń czymś, co z jednej strony da ci to, czego pragniesz, a z drugiej strony będzie znacznie łatwiejsze, szybciej osiągalne i z mniejszym ryzykiem niepowodzenia. Podczas analizowania, po co jej ta księgarnia, okazało się, że tak naprawdę ma ona konkretną listę potrzeb, które chciała zaspokoić, otwierając i prowadząc ją. I okazało się, uwaga teraz, że praktycznie każdą z tych potrzeb można było zaspokoić na wiele różnych sposobów, nawet ciągle obracając się wokół książek i literatury.
Przyjrzyjmy się tym potrzebom i tak na szybko pokażę Ci 10 z nich, bo było tam nawet więcej. Oglądaj je do końca, nawet jeśli nigdy nie marzyłeś o własnej księgarni, bo to będzie dla Ciebie inspiracją nowego sposobu myślenia, który naprawdę znacznie zwiększy Twoją sprawczość w zakresie realizacji Twoich marzeń i tego, co naprawdę potrzebujesz. Ja dokładnie od lat postępuję podobnie w moim życiu z bardzo dobrymi rezultatami. Marta na przykład chciała znaleźć sensowną alternatywę do etatowej pracy, która ją wypalała. Aby zaspokoić tę potrzebę, mogła na przykład zostać tłumaczką literatury, mogła pracować zdalnie jako redaktorka w wydawnictwie, mogła prowadzić warsztaty pisania kreatywnego, mogła też zostać redaktorem i korektorem dla autorów self-publishingu, na przykład takich jak ja czy Karolina. Albo w ostateczności mogła też po prostu zmienić etat w korporacji na taki, który łączy się z jej pasjami, na przykład praca w bibliotece, muzeum, centrum kultury itd., itd. Popatrzmy, co tam było jeszcze w tych potrzebach. Marta pragnęła odzyskać wpływ na własne życie zawodowe. Być niezależna, by decydować o tym, jak spędza swój czas. Tą potrzebę to mogła na przykład osiągnąć jako freelancerka w różnych dziedzinach związanych z książkami, takich jak na przykład pisanie recenzji dla czasopism, prowadzenie bloga literackiego, robienie tłumaczeń na zlecenie, korepetycje z języka polskiego, prowadzenie prywatnych kursów literackich dla dorosłych. <laughs> Chcesz więcej przypadków? Proszę bardzo. Marta pragnęła też tworzyć coś spójnego z jej wartościami i dużą wrażliwością. Tu mogła na przykład pisać do portali kulturalnych o sprawach, które ją obchodzą, mogła zostać na przykład wolontariuszką w organizacji promującej czytelnictwo, mogła prowadzić warsztaty dla dzieci z trudnych środowisk, tworzyć treści edukacyjne o literaturze, angażować się w różne akcje społeczne właśnie poprzez słowo pisane. Inną potrzebą Marty było po prostu potrzeba przestrzeni, gdzie może być po prostu sobą, bez jakiegoś korporacyjnego udawania. No to mogła ją na przykład znaleźć w różnych miejscach, na przykład w pracy w małej lokalnej firmie o podobnych wartościach, w pracy w NGO-sie albo po prostu w społeczności internetowej skupionej wokół książek, w jakichś grupach na Facebooku, w Discord dla czytelników, w lokalnych klubach książki itd., itd. Z innej beczki <laughs> Marta chciała też prowadzić życie w znacznie wolniejszym tempie, z większą uważnością. To mogła osiągnąć, zmieniając tryb życia, na przykład poprzez spacery do pracy, słuchając audiobooków, poprzez regularne wizyty w bibliotece, ograniczenie mediów społecznościowych na rzecz czytania, tworzenia też poprzez tworzenie własnych rytuałów związanych z książkami, takich jak na przykład poranna kawa z literaturą, wieczorna refleksja, o czym to przeczytała.
Marta też pragnęła zrobić coś wartościowego. Zrozumiałe. Aby to zaspokoić, mogła na przykład zostać redaktorką w społecznie zaangażowanym wydawnictwie, pracować dla fundacji edukacyjnej, uczyć w szkole, jakiejś w szkole alternatywnej, pisać na przykład granty dla organizacji kulturalnych, prowadzić warsztaty rozwoju osobistego właśnie oparte na literaturze. Tych potrzeb Marty było oczywiście znacznie więcej, ale pomyślałem, że no już nie będę ci tego bardzo długo wyliczać, bo akurat jeśli nie jesteś Martą, to możesz mieć zupełnie inne. To są po prostu przykłady, jak to możesz zrobić, jak do tego trzeba podejść, żeby szukać alternatywnych sposobów zaspokajania twoich potrzeb, które to zaspokojenie szukasz w tym marzeniu. Pamiętaj, to zaspokajanie też nie musi być w 100%, nie? Jeżeli jakiś wariant, jakaś alternatywa da ci 80% zaspokojenia, no to już jest całkiem nieźle, prawda? I teraz składasz sobie różne te elementy do jednego jakiegoś systemu życia, który z jednej strony jest stosunkowo łatwy do zrealizowania, uwierz mi, wiem to z doświadczenia, ale po drugie w bardzo dużym stopniu zaspokaja te potrzeby, które miało zaspokoić twoje marzenie. Czy to jest jasne? Nawet na tych nielicznych przytoczonych przykładów, jeśli chodzi o Martę, to widzisz, co się dzieje? Nawet zakładając, że obracamy się wyłącznie w sferze związanej w jakiś sposób z książkami, literaturą, bo to było dla niej ważne, to każda z tych potrzeb, każdy z tych celów ma wiele innych alternatywnych dróg realizacji. Często dróg prostszych, tańszych i szybszych do zrealizowania niż otwarcie własnej księgarni. Nie mówimy już o możliwościach, które leżałyby dla Marty poza strefą książek, ale ciągle pasowałyby do jej natury i do jej pragnień. No wtedy, to jak mówią Amerykanie, niebo byłoby granicą. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że Marta przecież właśnie, tak jak już przed chwilą powiedziałem, mogła łączyć kilka tych ścieżek jednocześnie, tworząc swoją własną, unikalną kombinację zajęć i zamiast iść nudną i często ogłupiającą ścieżką kariery, mając jednego pracodawcę, od którego jest uzależniona, to robiłaby coś znacznie ciekawszego i bardziej wszechstronnego. Zanim przejdziemy dalej, mam dla Ciebie ważną informację. No ponieważ nie chciałem tutaj przez 15 minut wyliczać, jak to zrobiła Marta w szczegółach, to w moim najnowszym newsletterze, na który możesz się bezpłatnie zapisać, znajdziesz obszerniejszy przewodnik zawierających po kolei konkretne, ważne pytania, które uwzględniając Twoją unikalną osobistą sytuację, poprowadzą Cię w stronę indywidualnego, dopasowanego do Ciebie rozwiązania, jeśli chodzi o Twoje marzenia. Jeżeli jeszcze nie jesteś zapisany, to wejdź po tym filmie na stronę newsletter.alexba.eu. Naprawdę warto. Dokładnie taką samą metodę, jaką sugerowałem w Marcie, zastosowałem ja sam z powodzeniem przed laty na sobie.
Miałem wtedy marzenie o żeglowaniu po tropikalnych wyspach na własnoręcznie zbudowanym małym jachcie żaglowym. Temu marzeniu, będąc biednym jak przysłowiowa myśl kościelna wtedy w Austrii, poświęciłem 2 lata mojego życia, budując w sumie dość małą i prymitywną łódkę. Na całe szczęście, w którymś momencie, stojąc przed widmem totalnej porażki, rozebrałem to marzenie na takie właśnie cele i potrzeby, o które mi wtedy chodziło. No, wobec praktycznego, przyznaję, bankructwa tego projektu budowy jachtu, zająłem się właśnie tymi alternatywnymi sposobami zaspokajania moich faktycznych pragnień i okazało się to strzałem w dziesiątkę. No, reszta jest historią. W rezultacie mam od około 30 lat super ciekawe i dostatnie życie. Było w nim nie tylko w którymś momencie też mieszkanie, dwuletnie mieszkanie na jachcie na Florydzie, bo tego koniecznie chciałem spróbować, ale też bardzo wiele innych doznań i przyjemności, które wcześniej nawet nie przyszły mi do głowy. A sporo z tych uświadomionych sobie właśnie wtedy potrzeb, jak i tych nowych, zaspokajam znacznie lepiej, niż byłoby to możliwe kiedykolwiek, gdybym wtedy miał tą łódkę i żył sobie na tej łódce, którą wtedy budowałem. I tu jest całe piękno tego podejścia. Kiedy zrozumiesz, czego naprawdę szukasz, próbując zrealizować swoje marzenia, to świat nagle staje się pełen możliwości i często w nagrodę dostajesz znacznie więcej, tak jak i ja dostałem. To jest trochę tak, jak w refrenie bardzo znanej piosenki Rolling Stonesów. Znasz ją? Tam w refrenie mówią: nie zawsze dostajesz to, czego chcesz. Nie zawsze dostajesz to, czego chcesz, ale jeśli próbujesz, to czasem okazuje się, że dostajesz to, czego naprawdę potrzebujesz. Dokładnie tak było ze mną i z wieloma ludźmi, których znam. Zanim przejdziemy jeszcze do obiecanego pikantnego przykładu zastosowania tej metody w wypadku trudności ze znalezieniem sobie partnera życiowego, to weźmy jeszcze jako przykład pewną dziewczynę, która przez lata marzyła o zostaniu piosenkarką. Brała ona udział w castingach, próbach, występowała w małych klubach. No, szczerze mówiąc, talent do śpiewania miała średni. Głos, co prawda niezły, ale też nie wyjątkowy. Biorąc pod uwagę inne okoliczności życiowe, szanse na jakąś wielką karierę były praktycznie żadne. Aż pewnego dnia ktoś ją zapytał, czego ty tak naprawdę szukasz w tej muzyce? Po zastanowieniu się odpowiedziała, ja chcę poruszać ludzi, chcę, żeby poczuli to, co ja czuję, chcę dzielić się emocjami. No i wtedy <laughs> padło to decydujące pytanie. A czy to w takim razie musi być osobiście wyśpiewane z wielkiej sceny?
Wiesz, jaki był rezultat dalszych rozważań? Zdecydowanie dobry. Ta kobieta dzisiaj pisze teksty dla innych artystów. Pracuje z terapeutami, pomagając im tworzyć muzykę do sesji terapeutycznych. Prowadzi też warsztaty dla nastolatków, gdzie uczy ich wyrażania emocji przez śpiewanie. Czy została gwiazdą piosenki? Nie, nie została. Czy dostała to, czego naprawdę szukała? Zdecydowanie tak. I jest szczęśliwa. Prawdopodobnie jest też znacznie szczęśliwsza, niż gdyby walczyła o to, żeby mieć karierę wielkiej gwiazdy estrady, zwłaszcza przy jej predyspozycjach. Dlatego jeśli masz marzenie, które ktoś torpeduje, albo które wydaje się nierealne, albo podobnie jak ja z jachtem, masz ciężko pod górkę z jego realizacją, to zrób co najmniej takie proste ćwiczenie. Weź kartkę, na górze napisz swoje marzenie, a poniżej odpowiedz, a najlepiej odpowiedzi na pytanie, co konkretnie miałoby mi to dać. Ale nie w postaci ogólników, tylko konkretnych rzeczy, przeżyć i odczuć. Przeważnie każde marzenie, które wydaje się wielkie i nieosiągalne, składa się właśnie z kilku podstawowych potrzeb, które zaspokaja. A potem przy każdej z tych napisanych potrzeb napisz, jak inaczej mógłbym to dostać. A najlepiej odpowiedz całą serią dalszych pytań, które właśnie znajdziesz w moim newsletterze. No bo wtedy zaczyna się prawdziwa magia, bo okazuje się, że masz dziesiątki innych możliwości, o których wcześniej w ogóle nie pomyślałeś. Zrób tak. A jak potrzebujesz dokładniejszego prowadzenia, to jak mówiłem, znajdziesz je w najnowszym numerze mojego newslettera i jeśli jeszcze go nie dostajesz, to zapisz się. Obiecałem jeszcze opowiedzieć, jak wiele kobiet i mężczyzn radzi sobie w sytuacji, kiedy mają obraz swego wymarzonego partnera, ale nie mogą go znaleźć w realnym życiu. Co robią ci ludzie? No, ci ludzie, stosując omówioną właśnie wcześniej metodę, uświadamiają sobie, jakie konkretne potrzeby i odczucia miałby taki partner zaspokajać. I jeśli nie mogą takiego znaleźć w jednej osobie, to montują sobie taką osobę z kilku rzeczywiście istniejących ludzi, z których każdy zaspokaja dobrze przynajmniej jedną z tych potrzeb z tej listy. No, co prawda powstaje taka trochę emocjonalna składanka, taki emocjonalny Frankenstein, ale przy odpowiednim dobraniu tak zwanych części składowych i zarządzaniu kalendarzem, taki substytut działa całkiem nieźle. I teraz proszę, niech mi nikt nie zarzuca, że ja promuję takie rozwiązanie. No, przecież sam od dawna jestem w szczęśliwym, monogamicznym małżeństwie z moją żoną Karoliną. Ale po prostu, jak zwykle na tym kanale, dzielę się z tobą, mówiąc po prostu jak jest i jak radzą sobie niektórzy ludzie. Jeśli nie chcesz być zmuszony do korzystania z tego rodzaju rozwiązań w relacjach z innymi ludźmi, to przestudiuj nasz praktyczny zestaw książek Relacje 2.0, który korzystnie kupisz w naszym sklepie.
Przestudiuj go, a zobaczysz, jak wielką będziesz miał przewagę nad znakomitą większością ludzi, którzy nie mają takiej wiedzy, to jest ważna wiedza, którą znajdziesz w tych książkach. Napisz proszę w komentarzu, czy chcesz, abym ten temat naszych marzeń rozwinął w przyszłości, najlepiej pytając o konkretne przykłady z twojego życia. A teraz też jest dobry moment, żeby obejrzeć jeszcze ten film o twoich nieuświadomionych możliwościach, o tutaj. I jeśli jeszcze nie korzystasz z mojego bezpłatnego newslettera, to adres do zapisu masz tu poniżej. Do zobaczenia wkrótce.